Plotki głoszą, że Apple wprowadzi na rynek serię iPhone 17 9 września, a w centrum uwagi znajdzie się ultracienki iPhone 17 Air. Jednak pogłoski o słabej żywotności baterii i kiepskich aparatach już budzą wątpliwości, podczas gdy Tim Cook wciąż chwali się, że wciąż mamy to, co najlepsze. Nasza Gwiazda Północy tworzy najlepsze produkty, które naprawdę wzbogacają życie ludzi. Ale Elon Musk po cichu przygotowuje się, by udowodnić mu katastrofalny błąd. Oto telefon Tesla Starlink Pi z 2026 roku. Za jedyne 275 dolarów ten przełomowy gadżet miażdży cenę iPhone'a wynoszącą 1199 dolarów z diamentowym aparatem, który redefiniuje fotografię i baterią, która śmieje się z ograniczeń Apple'a. Czy działa w pomieszczeniach? Tak, radzi sobie świetnie, nawet gdy wszystko inne zawodzi. Dziś w końcu ujawniamy szokujące pierwsze spojrzenie, które pokazuje, dlaczego to może oznaczać koniec Apple. Dołącz do naszej 177 797 osobowej społeczności. Kliknij przycisk subskrypcji i zadzwoń, aby być na bieżąco z najnowszymi odkryciami. Jesteśmy świadkami nadchodzącej przyszłości. 1. W jaki sposób technologia aparatu w telefonie Pi przewyższa najlepsze rozwiązania? Apple wyznacza standardy dzięki designowi i specyfikacji aparatu. A co gdyby twój telefon mógł zamienić każdą chwilę w kinowe arcydzieło, zostawiając iPhone'a 17 Air daleko w tyle? Przygotuj się na pozbycie się iPhone'a. Aparat w telefonie Tesla Starlink Pi z 2026 roku wkrótce zredefiniuje możliwości smartfona, a kosztuje tylko 275 dolarów. To nie marketingowy bełkot. Liczby, sprzęt i sztuczki obliczeniowe stojące za telefonem Pi łączą się, tworząc moc fotograficzną, która stanowi realne wyzwanie dla ProGear. Po pierwsze, fizyczny design telefonu Pi jest wyrazisty. Czteroaparat mieści się w module w kształcie diamentu o grubości zaledwie 0,08 cala, co czyni go o 30 cieńszym niż plotkowane 0,12 cala w iPhone'ie 17 Air. Moduł aparatu waży zaledwie 12 gramów. Ta niewielka waga ma znaczenie. Mniejsza masa oznacza lepsze wyważenie w dłoni, szybsze celowanie i bardziej elegancki wygląd, który przyciąga wzrok. Zbudowany z tytanu klasy lotniczej z samonaprawiającą się nanopowłoką moduł jest odporny na zarysowania i zmiany kolorów pod wpływem światła. Krótko mówiąc, wygląda futurystycznie i przetrwa codzienne użytkowanie. Same soczewki charakteryzują się znakomitą jakością wykonania. Główny obiektyw ma 108 megapikselową matrycę ze zmienną przysłoną od f 1,4 do f 2,8. Co to oznacza? Liczba f określa, jak szeroko obiektyw może się otworzyć, aby wpuścić światło. Niższa wartość f, p 1,4 oznacza, że obiektyw otwiera się szerzej, wpuszczając znacznie więcej światła, co jest idealne do zdjęć nocnych lub słabo oświetlonych pomieszczeń. Wyższa wartość F na P 2,8 oznacza, że obiektyw lekko się zwęża, zapewniając lepszą ostrość w zdjęciach dziennych lub krajobrazowych. Mówiąc prościej, ten zakres pozwala telefonowi Pi robić jasne, wyraźne zdjęcia w słabym oświetleniu, zachowując jednocześnie ostrość detali w jasnych warunkach. W porównaniu z domniemaną stałą przysłoną iPhone'a 17 Air o wartości f1,6 telefon Pi zbiera o około 40 więcej światła, co przekłada się na lepszą ostrość obrazu w słabym oświetleniu i znacznie większą elastyczność dla twórców. Fotografia obliczeniowa w telefonie Pi to niezaprzeczalny atut Tesli. Optymalizator scen AI, wytrenowany na 10 miliardach obrazów, zapewnia 98% dokładność detekcji scen w porównaniu z szacowanymi 90% w obecnym systemie Apple. Ta wyższa dokładność przekłada się na lepszą ekspozycję, wyraźniejszy obraz w słabym oświetleniu i mniej przepalonych świateł. Tryb Cinematic Creator umożliwia nagrywanie w rozdzielczości 16K z prędkością 30 klatek na sekundę i stabilizacją w czasie rzeczywistym. Tak nagrywanie w rozdzielczości 16K. Stabilizacja wykorzystuje wieloosiową fuzję matryc i predykcyjną syntezę klatek, dzięki czemu materiał pozostaje płynny nawet w ruchu. To właśnie ta funkcja zmienia amatorskie vlogi w materiał gotowy na festiwal. Wystarczy spojrzeć na ekonomię, a szok jest kompletny. Za 275 dolarów telefon Pi oferuje twórcom zestaw narzędzi, za który aparaty i obiektywy kosztowałyby tysiące dolarów. iPhone 17 Air firmy Apple, którego cena zaczyna się od około 1199 dolarów. Według obecnych oczekiwań oferuje wyrafinowanie i ekosystem, ale nie oferuje takiej samej mocy obliczeniowej jak w przypadku każdego innego modelu. Dla widzów, którzy chcą tworzyć, udostępniać i robić wrażenie na swojej rodzinie w mediach społecznościowych, telefon Pi zmienia równanie wartości z dnia na dzień. Wyobraź sobie, fotografujesz zachód słońca telefonem, a znajomi pytają, czy użyłeś profesjonalnego aparatu. Nagrywasz rodzinną chwilę tak czysto, że wygląda jak krótki film. To uczucie, ta oszołomiona cisza w rozmowie, to emocjonalna nagroda. Kto nie chciałby mieć takiej mocy w kieszeni, które ujęcie wypróbujesz najpierw telefonem Pi, zachód słońca, koncert czy makrofotografia? Wybierz coś poniżej.
Jeśli chcesz zobaczyć porównawcze próbki analizy techniczne i praktyczną prawdę stojącą za tymi liczbami, obejrzyj cały film już teraz. Skomentuj hasło aparaty Tesli, abym mógł przypiąć najlepsze reakcje. Ale po co komu świetny aparat, jeśli nie można pozostać w kontakcie? A co gdyby telefon PI mógł zapewnić dostęp do internetu wszędzie, tak nawet pod ziemią? Zajmiemy się tym za chwilę. 2. Jak telefon Tesla Pi działa bez zarzutu w pomieszczeniach i pod ziemią? Czy doświadczyłeś sytuacji braku sygnału? Żaden problem, ponieważ telefon Tesla Pi został stworzony do tego, by dokonać niemożliwego – zapewnić Ci dostęp do internetu wszędzie, nawet gdy wszystko się zawali. Wyobraź sobie strumieniowanie, dzwonienie i nawigację z wagonu metra betonowej piwnicy lub odległej chaty z taką samą łatwością, z jaką korzystasz w domu. Ta obietnica brzmi nieprawdopodobnie, ale to właśnie inżynieria, która za nią stoi, czyni ją wiarygodną. Sercem urządzenia jest wbudowana mikroantenka Starlink o powierzchni około 0,23 cala kwadratowego wbudowana w obudowę telefonu. Antena ta została zaprojektowana do bezpośredniej komunikacji z satelitami na niskiej orbicie i zapewnia prędkość pobierania do 350 megabitów na sekundę z opóźnieniem wynoszącym zaledwie 5 milisekund w sprzyjających warunkach. Te liczby oznaczają możliwość prowadzenia rozmów wideo w czasie rzeczywistym i szybkiego streamingu nawet tam, gdzie nie docierają stacje bazowe. Dla porównania satelitarny system SOS w innych telefonach wysyła jedynie krótkie wiadomości. Telefon Pi ma zapewniać pełny dostęp do internetu w dowolnym miejscu. Konstrukcja anteny Tesli wykorzystuje techniki formowania wiązki fazowanej inspirowane rozwiązaniami inżynieryjnymi SpaceX. Mówiąc prościej, antena tworzy skupioną wiązkę, która może sama nakierować się na śledzenie satelitów. Dzięki temu sygnał przenika przez ściany i beton skuteczniej niż konwencjonalna antena dookólna. System został dostrojony do ekstremalnej czułości, osiągając poziom odbioru sygnału do minus 120 dB miliwatów, przy czym minus 120 dB miliwatów to bardzo słaby próg sygnału, wykrywalny tylko przez najczulsze odbiorniki radiowe. Osiągnięcie tej czułości sprawia, że marginalne obszary braku sygnału stają się użytecznymi połączeniami. I dlatego ten telefon przewyższa specyfikacją serię iPhone'ów. Wydajność ma również znaczenie w przypadku telefonu. Antena telefonu Pi pobiera podobno zaledwie 0,5 W podczas aktywnego użytkowania w porównaniu z około 2 W typowymi dla samodzielnych modemów 5G. Niższy pobór mocy oznacza, że telefon może podtrzymywać połączenia satelitarne bez szybkiego rozładowywania baterii. To połączenie wydajności i czułości pozwala Tesli zapewnić łączność wewnątrz budynków i pod ziemią bez poświęcania całego dnia pracy baterii. Realny wpływ jest ogromny dla nas wszystkich. Pasażerowie mogliby przesyłać strumieniowo wideo pod ziemią podczas długich podróży metrem.
Pracownicy zdalni mogliby przesyłać duże pliki z podjazdów na wsi. Rodziny mogłyby prowadzić wideo rozmowy podczas przerw w dostawie prądu i klęsk żywiołowych, gdy infrastruktura komórkowa zawodzi. To nie są jakieś spektakularne funkcje. To praktyczne, budujące zaufanie zalety, które mogą uratować życie w sytuacjach kryzysowych. Czy to tylko teoria? Elementy techniczne logicznie do siebie pasują. Niewielka, wysoce czuła antena fazowana, zoptymalizowany pobór mocy i sieć satelitów niskoorbitalnych. Gdy dodasz do tego skalę Tesli i SpaceX, bariery kosztów i integracji spadają. Właśnie dlatego ta możliwość wydaje się wiarygodnym osiągnięciem inżynieryjnym, a nie marketingowym. Jeśli chcesz dowodu, obejrzyj rzeczywiste demonstracje, które pokazują stabilne połączenia wideo w betonowych piwnicach i transmisję na żywo z peronów metra. To będą momenty, które potwierdzą te doniesienia. Który test pod ziemią chcielibyście zobaczyć jako pierwszy: streaming w metrze, wideo rozmowy w piwnicy czy system łączności w schronie? Wpiszcie swój wybór poniżej i w komentarzu wpiszcie słowo kluczowe Tesla PiPhone, abyśmy mogli wskazać najlepsze zgłoszenia. Ale nie chodzi nam tylko o łączność, ale o wydajność. Co by było, gdyby specyfikacja PiPhone'a sprawiała, że iPhone 17 Air wyglądałby jak telefon z lat 90? 3. Dlaczego specyfikacja PiPhone'a jest ciosem śmiertelnym dla iPhone'a 17 Air? Apple nazywa swój najcieńszy telefon Air. Ale teraz telefon Tesli sprawia, że wygląda on na gruby i ociężały. Zapnijcie pasy. Specyfikacja Tesli PiPhone'a przypomina kieszonkowego superkomputera. Gdy zestawimy ze sobą surowe liczby, architekturę i inżynierię na poziomie systemowym, różnica nie jest mała, wręcz przeciwnie. Zacznijmy od mózgu. Procesor Tesla Neural AI, bezpośrednio inspirowany wiodącą na świecie wiedzą Tesli w dziedzinie sztucznej inteligencji, działa z częstotliwością 4,5 GHz i ma 12 rdzeni. Taka prędkość taktowania i liczba rdzeni przekładają się na szybsze uruchamianie aplikacji, płynniejszą wielozadaniowość i znacznie lepszą sztuczną inteligencję w urządzeniu niż układ 3,8 GHz z 8 rdzeniami. Prawdziwi użytkownicy zauważają to jako mniej zawieszeń, natychmiastowe przetwarzanie obrazu przez aparat i brak spowolnień podczas przełączania się między obciążającymi aplikacjami. Właśnie to zapewniają wyższe taktowanie i większa liczba rdzeni w codziennym użytkowaniu. Grafika to prawdziwy atut PiPhone'a. Neuronowy procesor graficzny o mocy 35 teraflopów zmienia wrażenia z gier mobilnych i rozszerzonej rzeczywistości. Taka przepustowość pozwala programistom renderować złożone sceny 3D na poziomie urządzenia bez konieczności przenoszenia zadań na serwery. Porównaj to z 25 teraflopami, a różnica będzie namacalna. Wyższa liczba klatek na sekundę, lepsza fizyka i efekty śledzenia promieni w czasie rzeczywistym na telefonie.
Dla widzów oznacza to strumieniowanie programów telewizyjnych, transmisji lub rozszerzonej rzeczywistości, które wyglądają i działają jak nowa generacja. Wyświetlacz i wytrzymałość podążają za tym samym schematem. 6,8-calowy panel Dual AMOLED o rozdzielczości 15360 8 640 pikseli i rozdzielczości 2500 pikseli przy maksymalnej jasności zapewnia obraz tak szczegółowy i jasny, że standardowe panele 2K wydają się przy nim miękkie. Samo naprawiające się szkło, które naprawia drobne rysy w ciągu 24 godzin, zapewnia nieskazitelny obraz. Połączenie ekstremalnej rozdzielczości i długotrwałej wytrzymałości sprawia, że przestajesz traktować telefon jak szkło jednorazowego użytku, a zaczynasz traktować go jak narzędzie, od którego jesteś zależny. Pamięć i pamięć masowa zamykają ten cykl. Dzięki 16 GB pamięci RAM LPDDR 6 i 1,5 terabajtowej pamięci masowej telefon Pi obsługuje dziesiątki dużych aplikacji jednocześnie i przechowuje lokalnie ogromne projekty wideo. Koniec z czekaniem na wymianę plików w chmurze i ciągłym żonglowaniem plikami. Podczas edycji materiału wideo 16K lub uruchamiania dużych modeli neuronowych na urządzeniu dodatkowa pamięć i przestrzeń dyskowa decydują o tym, czy praca jest możliwa, czy frustrująca. Dla wielu użytkowników ta praktyczna różnica przeważa nad dopracowaniem marki. Teraz w cenie 275 dolarów, oferując połączenie procesora, karty graficznej, wyświetlacza pamięci i pamięci masowej, wymusza ponowne przemyślenie stosunku jakości do ceny. iPhone 17 Air firmy Apple może oferować ekosystemowe korzyści i dopracowanie, ale gdy stosunek możliwości do ceny jest tak nierówny, decyzje zakupowe ulegają zmianie. Skala Tesli i SpaceX, integracja pionowa i Starlink Synergy wyjaśniają, jak taka cena staje się wiarygodna. To ekonomia systemowa, a nie slogan reklamowy. Zamknij oczy i wyobraź to sobie. Telefon, który uruchamia się jak laptop, wyświetla gry jak konsola i przechowuje całą bibliotekę multimediów lokalnie, a to wszystko za 275 dolarów. To emocjonalna nagroda. To jak trzymanie przyszłości w kieszeni, a nie jej dzierżawa od drogiej marki. Która funkcja szokuje Cię najbardziej? Procesor neuronowy 4,5 GHz, procesor graficzny o mocy 35 teraflopów czy wyświetlacz 16K? Czy to naprawdę szokujące na pierwszy rzut oka? Wpisz hasło Tesla wygrywa, żebym mógł przypiąć najgorętsze reakcje. Po czwarte, jak płynnie łączy się z urządzeniami zewnętrznymi w tym smartfonie dla osób powyżej 65 roku życia. Technologia może być trudna po 65 roku życia, ale telefon Tesla Pi sprawia, że jest to bezproblemowe. Pożegnaj się z zagmatwanymi menu i powolnym parowaniem. Powitaj prawdziwe połączenie.
Ten telefon w cenie 275 dolarów został stworzony, aby seniorzy mogli rozmawiać z rodziną, monitorować stan zdrowia i bezstresowo radzić sobie z codziennymi sprawami. Sercem urządzenia jest port Tesla Easy Connect, magnetyczne złącze USB 5 typu C, które wskakuje na swoje miejsce jednym kliknięciem. Bez skręcania, bez zgadywania. Podłączasz kabel, a on się blokuje. Łącze ma przepustowość 300 gigabitów na sekundę dla danych, w porównaniu do około 40 gigabitów na sekundę w wielu telefonach premium. Mówiąc prościej, oznacza to płynne rozmowy wideo z telewizorem, natychmiastowe przesyłanie zdjęć do komputera i brak opóźnień podczas wyświetlania ekranu na dużym monitorze. Seniorzy od razu odczują różnicę, ponieważ nie ma czekania ani zbędnych ustawień. Połączenie bezprzewodowe jest równie proste. Parowanie Bluetooth 6 jednym dotknięciem prowadzi użytkownika za pomocą dużych kontrastowych komunikatów. Czcionki są pogrubione, a przyciski wyraźne. Jeśli masz ograniczoną sprawność, wkracza asystent synchronizacji głosu. Możesz powiedzieć: połącz się z moim telewizorem, a telefon to zrobi. Aparaty słuchowe parują się w kilka sekund. Bezprzewodowe klawiatury i myszy łączą się za pierwszym razem. Nie trzeba przedzierać się przez małe ikony. System potwierdza połączenie głosowo, dając użytkownikom znać, że połączenie zadziałało. Interfejs jest dostosowany do potrzeb osób starszych, które mają oczy i dłonie. W widoku dla seniorów ikony są o 30 większe niż w typowych układach, charakteryzują się silnym kontrastem i czytelnymi etykietami. Urządzenia medyczne takie jak ciśnieniomierze, pulsoksymetry i smartwatche przesyłają odczyty bezpośrednio do pulpitu w czasie rzeczywistym. Liczby są duże, alerty są napisane prostym językiem. Rodzina może przeglądać wspólne podsumowania, gdy zostanie zaproszona, dzięki czemu seniorzy zachowują kontrolę, a opiekunowie są na bieżąco. To myślenie projektowe rozciąga się na dom. Telefon może regulować termostat, wyświetlać obraz z kamery w drzwiach, a nawet otwierać garaż. Wszystko z jednego ekranu. Podczas długich rodzinnych wieczorów połączenie się z telewizorem w salonie i rozmowa przez Zoom zajmuje kilka sekund. Kliknij port magnetyczny, powiedz połącz i jesteś na żywo. Jeśli w okolicy zabraknie prądu lub przestanie działać wieża komórkowa, Emergency Link wykorzysta połączenia satelitarne, aby senior mógł skontaktować się z opiekunem. Ta siatka bezpieczeństwa to różnica między tym, co miłe, a tym, co niezbędne. Za zaledwie około 25% ceny iPhone'a Tesla daje Ci możliwość utrzymywania kontaktu z rodziną, monitorowania stanu zdrowia w czasie rzeczywistym i zarządzania codziennymi sprawami bez obawy przed skomplikowaną technologią. To dowód na to, że Tesla dostarcza innowacje prosto w Twoje ręce. Proste, wydajne i stworzone z myślą o spokoju ducha. Czy telefon, który w kilka sekund łączy się z telewizorem, aparatem słuchowym, a nawet monitorem zdrowia, ułatwiłby życie Tobie lub bliskiej Ci osobie? Odpowiedz poniżej, bo Twój głos ma znaczenie. Dziękuję za przybycie.